Dzień dobry, kochane byki, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie tygodniowe od 15 czerwca do 21 czerwca. Zaczniemy od kart Tarota, a potem skorzystamy z wyroczni króla Salomona. Jeszcze przetasujemy, zobaczymy, co dla byków na ten tydzień. Byki. Kochani. Dużo czwóreczek. Dużo czwóreczek. Na dole kapłanka. Czyli warto by było w tym tygodniu wykorzystać wiedzę, wykorzystać swoją mądrość, doświadczenie i też czasem zasięgnąć porady swojego wewnętrznego głosu, posłuchać swojej intuicji. Kochani, ja widzę tutaj tydzień dość pracowity, jak dla Was, ale i z takim poczuciem smutku. Coś Wam po prostu przeszkodzi w tym, żebyście odczucia mieli, uczucia pozytywne. Raczej tutaj mocny żal, dużo, dużo smutku, dużo takiego wewnętrznego poczucia krzywdy, wewnętrznego poczucia niespełnienia, wewnętrznego działania tych mieczy właśnie, tak? Te myśli gdzieś być może wasze sprowadziły was do tego, wprowadziły was na taki etap negatywnego postrzegania wszystkiego, negatywnego postrzegania rzeczywistości, negatywnego podejścia do życia. Być może jakieś plany Wam legły w gruzach i teraz po prostu będziecie odczuwać w tym tygodniu smutek, więc na to warto zwrócić uwagę. Jeśli miałabym Wam coś doradzić, to powiedziałabym, że nie skupiajcie się tutaj na tym złamanym sercu, bo zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Nawet czasami jest kilka wyjść z sytuacji, więc tutaj musicie się prawdopodobnie w tym tygodniu skupić na odpoczynku, skupić na relaksie, może mniej pracować, mniej poświęcać się swoim obowiązkom codziennym, ale i też skorzystać z pomocy innych, z ich wsparcia lub też z ich zaproszenia, z ich jakichś takich gestów wynikających ze współczucia nawet wobec Was. Więc tutaj nie obawiajcie się tego i dajcie się jakby troszkę poprowadzić innym ludziom w tym tygodniu, ale i też bacznie zwróćcie uwagę na swoją stronę finansową, w życiu, bo czasami takie trzymanie się kurczowe czegoś, mówię tutaj o materialnej stronie życia, tak, że być może w tym tygodniu będziecie właśnie kurczowo trzymać się tej materialnej strony życia, która może Was doprowadzić do tych negatywnych myśli, a tym samym za tym pójdzie poczucie smutku i takiego niespełnienia i goryczy dużo możecie przez takie kurczowe trzymanie się materii w sobie wyzwolić. Ale i też karty mogą mówić o tym, żebyście jakby nie byli bierni, nie pozostawali bierni temu wszystkiemu, tylko działali oczywiście, ale otworzyli swoje serce, odpoczęli, zrelaksowali się, przynajmniej próbowali kontrolować wszystko, zastanowili się nad tym, czy wasza systematyczność i rzetelność w pracy jest na tyle faktyczna, żeby można było na przykład zwrócić się o awans czy podwyżkę. Ale i też brońcie tego, co sobie wypracowaliście w tym tygodniu, strzeżcie tego i też pracujcie jakby nad swoim wizerunkiem w pracy, żebyście dobrze byli odbierani przez przełożonych lub przez podwładnych również, bo o tym też te karty mogą mówić. Kochani, skupcie się na pewno na odpoczynku. Karta czwórki mieczy mówi o wszelkiego rodzaju pobytach w szpitalu, więc może tutaj będę mówiła do części osób, które obecnie są w szpitalu albo będą. Karta czwórki mieczy mówi też o rehabilitacji, o wszelkich kontaktach z światem lekarskim. Więc tak tutaj to może mówić czwórka mieczy, ale ona też mówi o tym, że tu przychodzi czas na wyzdrowienie, tak? Więc jeżeli byliście chorzy, tak? W trójce mieczy, możecie nawet mieć choroby związane z sercem, to tutaj karta czwórki mieczy przynosi Wam wyzdrowienie, przynosi Wam ten czas rekonwalescencji. Tak, kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o karty Tarota dla byków. I sprawdźmy, co dla byków, jaka jest rada, jakie jest wsparcie od kart wyroczni na ten tydzień dla byków. Zobaczmy. Karta numer 18. A karta numer 18, już mówię Wam, że zaglądam oczywiście do książeczki, dlatego że ja tych kart nie znam tak na tyle, na ile bym chciała. Karta numer 18 mówi o sukcesie i o satysfakcji.
Porada. Jeżeli współpracujesz z osobą lub grupą, która myśli i działa tak samo jak Ty, z całą pewnością osiągniesz sukces i satysfakcję. Naucz się cieszyć tym, co już osiągnąłeś. No właśnie, nie skupiać się na tym, kochani, co nas niszczy, tak? Co nas niszczy gdzieś wewnętrznie, na tym smutku, tylko na tym, co możemy z tym zrobić, jak to przekuć w pozytywne emocje i uczucia. Poza tym w tym tygodniu możecie być osobami hedonistycznymi, czyli takimi, które potrafią się zadowolić małymi, drobnymi rzeczami. Oczywiście, jeżeli jest to, czy będzie konieczne. Osobami, które potrafią się dopasować do jakiejś grupy i też wnieść coś osobistego, jakieś swoje talenty, swoje doświadczenia, swoją wiedzę, czy też mądrość życiową. Kochani, karta numer 18, czyli sukces, satysfakcja, mówi właśnie o postępie, o satysfakcji z osiągniętych wyników, o dobrych rzeczach, które wydarzają się, jeśli współpracujemy z innymi i ci inni działają tak jak my. Karta też może mówić o wspólnym wsparciu, tak? Więc jeżeli w tej trójce mieczy rzeczywiście odczuwacie jakiś smutek i przygnębienie, zwróćcie się o pomoc. Czasami zwykła rozmowa, nawet z obcą osobą, potrafi bardzo podnieść człowieka na duchu i dać mu nadzieję, czy też nowe inspiracje. Więc tutaj polecam i zalecam. No dobrze, kochani, to by było wszystko z mojej strony dla byków. Kochani, wrzuciłam też na kanał, od środy wrzucam właściwie takie filmiki z kartami dziennymi, więc zapraszam, jeżeli kogoś to interesuje i może w czymś mu to pomóc, to zapraszam. Karty dzienne, filmiki z cyklu kart dziennych będą ukazywały się codziennie od poniedziałku do piątku, a weekend chciałabym mieć wolny, dlatego że ja też potrzebuję czas na spędzenie z rodziną, z znajomymi, przyjaciółmi, czy też sama ze sobą i na zregenerowanie siebie i swojej energii życiowej. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za wszystkie lajki, subskrypcje oczywiście, SMS-y, maile i wszelkiego rodzaju komentarze. I zapraszam Was do następnych moich filmików. Dziękuję i do zobaczenia.